Po raz kolejny gościmy w murach Politechniki Opolskiej konferencję Innowacje w logistyce i produkcji. No bo gdzie dyskutować, jak nie właśnie w murach Politechniki Opolskiej o nowych technologiach, nowych wyzwaniach, które przed nami. Przede wszystkim zastosowanie sztucznej inteligencji, rozwój tej technologii również w logistyce. Świetna platforma do tego, aby spotkał się przemysł, biznes z, z nauką i abyśmy tutaj właśnie w Politechnice dyskutowali w tych tematach.
Dzisiaj gościmy biznes, dzisiaj gościmy uczelnie wyższe. W sumie to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć osób. Bardzo jesteśmy zadowoleni, to duże wydarzenie, które organizujemy siódmy raz. Mamy trzydziestu dwóch partnerów, firmy, z którymi na co dzień współpracujemy w laboratorium, współpracujemy w biznesie. Przedstawiają tutaj, e, swoje nowości, e, ale również, e, czy w sposób, e, właśnie taki fizyczny na stanowiskach wystawienniczych, czy, e, w formie, e, prelekcji.
Celem konferencji jest e, współpraca otoczenia społeczno-gospodarczego razem z otoczeniem naukowym. Dzisiaj jest bardzo dużo prelekcji biznesowych. Ta konferencja, oprócz tego, że tutaj ma zaznajomić biznes z nauką, również takim drugim celem jest też promocja nowoczesnych rozwiązań w logistyce, w intralogistyce, a przy okazji również pokazać nasze zaplecze naukowe.
To nasz drugi rok z rzędu, kiedy mamy szansę tutaj na konferencji Politechniki Opolskiej przedstawiać nasze rozwiązania. Jesteśmy firmą, która specjalizuje się w wielu branżach, jest aktywna w wielu branżach przemysłowych, ale między innymi jedną z naszych takich głównych działalności, filarów działalności jest, są rozwiązania dla logistyki. W dzisiejszym, w dzisiejszej naszej prezentacji zasygnalizowaliśmy pewne, pewne rozwiązania wspomagające, optymalizujące pracę magazynów, generalnie logistyki, intralogistyki z użyciem technologii R F I D, która no w tej chwili jest, mimo że technologia nie nowa, to jednak jest rozpoznawalna jako jedna z kluczowych, jeśli chodzi o digitalizację, o, o, o całą tą ideę przemysłu cztery zero.